Marian! Ja się ciebie pytam, co to jest?
To jest mój Messerschmitt z ostatniej wojny. Właśnie wczoraj skończyłem go sklejać. Helenko, nie potrząsaj nim tak, bo ludzik wyleci, bo ludzika jeszcze nie przykleiłem.
Ludzik! Patrz, co ja robię z tym twoim plastikowym gównem!
Nie, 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 nie!
A właśnie, że tak! Wywalę te wszystkie twoje zasrane modele na zbity ryj! Kto to widział, żeby taki stary cap bawił się plastikowymi ludzikami jak jakiś debil?
Ty zniszczyłaś moje małe, prywatne Idaho.
Srajda ho, nie dorajdo! Dorośnij, że wreszcie, bo żygać mi się chce, jak się na ciebie patrzę! A teraz won do warzywniaka po kartofle i to na jednej nodze! Szybciej, bo jak ci w bańkę zasadzę, to ci z patyka spadnie! No i co się pan tak patrzysz? Coś się nie podoba?
Nie, nie, gitara jest. Gitara. Gitara jest, nie?
No!